czternastego czerwca na Stadionie Miejskim w Chorzowie przy ulicy Cichej sześć rozegrano charytatywny mecz piłki nożnej pomiędzy reprezentantami Senatu R P a przedstawicielami Senatów polskich uczelni. Spotkanie Senat kontra Senat, z którego corocznie dochód zostaje przekazany na Śląski Fundusz Stypendialny, zostało zorganizowane po raz piąty.
Podobno jak już coś pięć razy się odbędzie, to już się po prostu będzie odbywało. I ja się bardzo cieszę, bo faktycznie piąty rok, ale też piąte miasto na Śląsku, na którym te mecze się odbywają. Dzisiaj w Chorzowie, ale przecież byliśmy już w Zabrzu, w Katowicach, w Bytomiu, w Sosnowcu. Faktycznie prezydenci nas serdecznie na tych stadionach witają. Senatorowie co roku dopisują, nie mówiąc już o senatach wyższych uczelni, ale wszystko i tak naprawdę wszystkiemu przyświeca najwyższy cel, czyli zbiórka na rzecz studentów Śląskiego Funduszu Stypendialnego imienia Adama Graczyńskiego.
Cel taki zasadniczy, który jest dla nas, to ten, żeby pozbierać pieniądze dla potrzebujących studentów. I to nam się udaje od lat pięciu dzięki inicjatywie świętej pamięci pani marszałek Krystyny Bochenek. My tę tradycję kontynuujemy, wciąż ćwiczymy i trenujemy, żeby jak najlepiej na tym meczu wypaść.
Organizatorów cieszy fakt, iż z roku na rok impreza zyskuje nowych zwolenników.
Pojawiają się nowe twarze, ale też są senatorowie, którzy z roku na rok przyjeżdżają i już mówią, że już nie te lata, już nie te lata i tak już mówią piąty rok. Więc mam nadzieję, że jak najdłużej zdrowie im będzie służyło i będą mogli z nami wspólnie grać.
Jestem od początku tutaj z drużyną, mimo że dzisiaj już nie jestem senatorem, to dalej czuję jedność z tą drużyną. Mam nadzieję, że będziemy tworzyli zgraną paczkę i wygramy ten mecz, tak jak w ubiegłym roku.
Podziwiam ludzi, którzy na co dzień są bardzo zajętymi osobami. Prowadzenie wyższych uczelni to nie jest łatwa sprawa w dzisiejszych czasach. Że chce im się, że poświęcają czas, że potrafią przyjeżdżać z całej Polski, zebrać się i pograć. Szczytna idea. Widzimy, że dużo ludzi na trybunie, a więc nic tylko przyklasnąć.
Edward Lorenz, będący trenerem przedstawicieli Senatów Szkół Wyższych, chwalił również kondycję swoich zawodników.
Muszę powiedzieć, że tak dobrze przygotowanej drużynie pod względem motorycznym, techniczno-taktycznym jeszcze nie prowadziłem, także spotkał mnie niebywały zaszczyt, bo świadomość jest na tak wysokim poziomie, że moja rola właściwie tutaj to sprowadza się tylko do obserwacji jakichś nielicznych wskazówek taktycznych.
W obu drużynach pojawili się również samorządowcy z kilku śląskich miast.
Politycy cechują się, że tak powiem, tak oględnie mówiąc, wagą, wagą w sensie powagą <laughs> sytuacja. Tutaj nauka, prawda, i technika, wydaje mi się, ma też dzisiaj duże, duże szanse, że tak powiem, zwycięstwa. I nie ukrywam, widząc kondycję i potencjał naukowców, myślę, że nauka dzisiaj będzie miała przewagę.
Takie mecze, przynajmniej raz w roku, zmuszają do tego, żeby pozo- po, przez pozostałe dwanaście miesięcy prawie że e, ćwiczyć, trenować i nie dać sobie odebrać zwycięstwa.
Spotkanie zakończyło się zwycięstwem senatorów R P pięć do jednego.
Tej młodzieży, która pędzi ten stadionik w białej bluzce.
Do swoich.